To trudny czas dla Kayah. Mimo niedawnego sukcesu jej utworu Proszę tańcz, stworzonego we współpracy z Dawidem Kwiatkowskim, który zdobył szerokie uznanie wśród fanów, artystkę dotknęła bolesna strata. Nie ukrywając smutku, Kayah poinformowała świat o odejściu jej ukochanego czworonoga, Greya. Znana ze swojego wspaniałego głosu i imponującej kariery muzycznej Kayah od lat jest także wielką miłośniczką zwierząt, które są jej nieodłącznymi towarzyszami. W poniedziałek, obchodząc Światowy Dzień Kota, artystka podzieliła się radosnym zdjęciem swojego rudego kota, dodając do niego serdeczny wpis: Światowy Dzień Kota. U nas codziennie. Rudasku mój kochany, żyj 100 lat. Kocich lat. Co więcej, jej nowy utwór Proszę tańcz, stworzony wspólnie z Dawidem Kwiatkowskim, szybko zdobył popularność, umacniając jej status w świecie muzyki. Niestety, wkrótce potem nastąpił smutny zwrot. Kayah opublikowała na swoim profilu poruszające zdjęcie swojego psa Greya, który odszedł poprzedniego wieczoru. Towarzyszył mu opis pełen emocji, świadczący o głębokim przywiązaniu i bólu po stracie czworonożnego przyjaciela. W tych trudnych chwilach Kayah może liczyć na wsparcie swoich licznych fanów, którzy w serdecznych komentarzach wyrazili swoją sympatię i współczucie. Przepełniona bólem Kayah nie była w stanie ukryć swojego smutku. Żegnaj, mój najkochańszy. Nigdy już nie ucałuję twoich łapek. Żegnam cię z ogromną częścią siebie, choć aż się dziwię, że jeszcze tam coś po spojrzeniu prawdzie w oczy przez ostatnie 2 lata zostało. Mój Grejus odszedł wczoraj o 20:30. Nie mam słów, wyznała, przelewając na słowa swój żal. Emocjonalny wpis Kayah natychmiast wywołał falę wsparcia wśród jej obserwatorów. Komentarze pełne współczucia szybko zapełniły przestrzeń pod jej postem. Bardzo mi przykro i rozumiem ten ból, tulę. Bardzo mi przykro, tulę najmocniej. Tak bardzo mi przykro, dużo siły. Sama mam pieska i wiem, jaka to wielka miłość, przytulam. Życzę dużo siły. My również dołączamy się do tych słów i składamy Kayah serdeczne wyrazy współczucia.